Do kogo chciałabyś mieć numer telefonu?
Chciałabym wrócić do swojego numeru telefonu dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Te, które potrzebuję, są już w moim telefonie.
Czy pamiętasz, co kupiłaś za pierwsze zarobione pieniądze?
Dżinsy w Peweksie, bardzo dobrze to pamiętam.
Pojechałem na wakacje.
Gdybyś mogła z kimś się zamienić na jeden dzień, to?
Ale ja uwielbiam swoje życie. Ja nie chcę się zamieniać.
Z Ewą Wachowicz chciałbym się zamienić na jeden dzień. <laughs>
Twój znak zodiaku.
Waga.
Rybka.
Trzy ulubione seriale.
Gra o Tron, e, Alternatywy cztery i Przyjaciele.
Sex Education, Casa de la Papel i House of Cards.
Jedno danie, którego nie znosisz.
Nie lubię słowa nie znosić. Nie znosisz. Ja wszystkiego lubię próbować, ale nie przepadam za wysoko przetworzoną żywnością.
Kapuśniak z kminkiem. Uwielbiam kapuśniak, ale bez kminku.
A ulubiony fast food?
Nie mam ulubionego fast foodu.
Burgery, ale w dobrej bułeczce.
Twój kulinarny idol.
Wojtek Modest Amaro. Ja go po prostu uwielbiam.
Jamie Oliver. Za swoje przede wszystkim umiejętności telewizyjne.